Co roku widziałem u siebie ten sam problem. Składałem wiele postanowień noworocznych, jednak każde z nich po miesiącu upadało. Wiem, że to bardzo powszechny problem, prawdopodobnie większość z nas doświadczyła kiedyś tej porażki. Badania pokazują, że jedna trzecia osób poddaje się już po miesiącu, a tak naprawdę tylko osiem procent realizuje swój cel. Wtedy postanowiłem, że muszę to zmienić. Okres noworoczny ma coś w sobie, że jesteśmy bardziej optymistyczni i uważamy, że będziemy w stanie nagle wszystko zmienić. Tylko zazwyczaj brakuje nam zapału i nie wiemy, jak przełożyć nasze myśli na działania. W tym odcinku pokażę Ci, w jaki sposób sprawić, by ten rok był najlepszym w Twoim życiu i jednocześnie jak stać się najlepszą wersją siebie. Ale muszę Ci się do czegoś przyznać. Do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w zasadzie nie realizowałem większości moich postanowień. A tak naprawdę dopiero dwa tysiące dwudziesty trzeci był dla mnie rokiem prawdziwej zmiany. Dlatego pokażę Ci na przykładach, jak sprawiłem, że moje życie naprawdę zaczęło się zmieniać. Ale przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyś chciał tej zmiany. Bez tego nie ma sensu iść dalej. Nie może to być dlatego, bo ktoś powiedział ci, że twoje życie nagle dzięki temu stanie się lepsze. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby to wychodziło z głębi ciebie i żebyś miał ogromną motywację, żeby wprowadzić te zmiany. Bo jeśli tak nie będzie, przegrałeś już na samym starcie. Dobrze, zaczynajmy i powiem ci krok po kroku, jak zacząć wprowadzać pierwsze zmiany w twoim życiu. Przede wszystkim pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, jest spotkanie ze sobą. Zastanów się, gdzie chcesz być za pięć lat w najważniejszych dziedzinach twojego życia. Przykładowo mogą to być relacje, zdrowie, pasje, finanse. Jest wiele tych kategorii i musisz po prostu zastanowić się, co jest dla ciebie najważniejsze. Musisz tutaj głęboko się zastanowić nad tym, czy faktycznie jesteś w stu procentach zadowolony z tego, jak wygląda obecnie twoje życie. Z każdym poszczególnym aspektem. Tutaj możesz też oszukiwać siebie, więc musisz głęboko spojrzeć na każdą część twojego życia. Co byś mógł zmienić? Zastanów się właśnie nad takimi poszczególnymi aspektami każdej kategorii. Najlepiej właśnie każdą kategorię po kolei sprawdzać w swojej głowie, albo właśnie pisząc sobie na przykład na komputerze każdą poszczególną kategorię i właśnie potem wypisać, co ci nie odpowiada. I zastanów się, w jaki sposób możesz zmienić to, żeby nagle była większa satysfakcja z tego aspektu. Czy są jakieś rzeczy, które nagle by sprawiły, że będzie lepiej. Przede wszystkim wypisz rzeczy, na których ci zależy najbardziej, bo od tego będziemy zaczynać. Jak już zrobiłeś spotkanie i masz wypisane i przeanalizowane w twojej głowie wszystkie twoje dziedziny życia, po prostu musisz wybrać jedną rzecz. Zastanów się, która ze zmian, którą możesz wprowadzić w twojej codzienności, może dać ci najwięcej. Właśnie musisz tutaj zastanowić się, która kategoria jest dla ciebie najważniejsza i zazwyczaj to będzie ta kategoria, z której jesteś najmniej zadowolony, bo też największą motywację ci da to, jeżeli widzisz, że kategoria, która po prostu jest bardzo źle przez ciebie oceniana, nagle pójdzie bardzo wysoko. Wiem, że wraz z nowym rokiem jest ogromna pokusa, żeby nagle wziąć wszystko na siebie, mieć dziesięć celów i wszystkie próbować realizować. Ale właśnie tutaj kluczem do tej długoterminowej strategii jest to, żeby zacząć od jednej małej rzeczy i dopiero później przejdziemy dalej.
Jeśli już wybraliśmy konkretną kategorię i konkretną rzecz, która nam przeszkadza, teraz zamieniamy ją w nawyk. Tutaj musisz się zastanowić, jakie małe rzeczy w ciągu każdego dnia albo każdego tygodnia mogą sprawić, że twoja kategoria, którą sobie wybrałeś i ta rzecz, która ci przeszkadza, się zmieni. Ale pamiętaj, że tutaj bardzo kluczowe jest to, żeby to było ambitne, ale realne. Tak samo jak właśnie z ilością nawyków, może być tak, że sobie nie poradzisz z tym, więc po prostu załóż sobie coś, co uważasz, że jest dla ciebie wyzwaniem, ale wiesz, że jesteś w stanie to pociągnąć. Tak, żeby ci w tym pomóc, mogę dać ci dwa przykłady. Jednym z nich jest to, że byłem nie do końca zadowolony ze swoich relacji. Dlatego postanowiłem sobie, że każdego tygodnia dwa razy będę widział się z jakąś osobą sam na sam. Tak, żeby właśnie budować relacje i rozbudowywać swoją siatkę kontaktów, nazwijmy to, ale jednocześnie to, żeby właśnie się skupić na tych relacjach, które są dla mnie najbardziej wartościowe. Tak samo widziałem, że za mało uprawiam sportu, więc postanowiłem sobie, że będę przynajmniej dwa razy w tygodniu uprawiał jakiś sport, ale tak intencjonalnie, że będę szedł na przykład na godzinę, półtorej na jakąś aktywność fizyczną. Więc właśnie tutaj takie rzeczy są najbardziej kluczowe, żeby kategoria, która jest dla ciebie ważna, była lepiej oceniana. W tym punkcie bardzo kluczowe jest to, żeby zastanowić się, jakie nawyki będą w stanie dawać nam przyjemność, bo jednak takie, które będą dawać ci jakąś satysfakcję i będą ci nakręcały, będą najlepsze. Przykładowo, ja niezbyt jestem fanem siłowni, dlatego zamiast chodzić na siłownię dwa razy w tygodniu, stwierdziłem, że będę uprawiał różne sporty. Większą przyjemność czerpałem z tego, żeby chodzić na różne aktywności, niż ciągle uprawiać jedną tą samą. Ale zastanów się, jak możesz urozmaicić ten nawyk tak, żeby był większą przyjemnością i był taki prosty dla ciebie, a nie żebyś się musiał męczyć za każdym razem, gdy starasz się go realizować. Nie licząc przyjemności, też bardzo kluczową rzeczą jest to, żeby zaplanować pętlę nawyku. Chodzi tutaj o to, żeby zaplanować trzy punkty. Wskazówkę, czynność i jednocześnie nagrodę. Bo te trzy rzeczy napędzają się i tworzą pętlę. Bo jeżeli jeden z tych punktów będzie przerwany, to może być tak, że po prostu nie będziesz w stanie realizować ich długoterminowo. Po pierwsze, wskazówka jest to to, co będzie ci przypominało o tym nawyku. W różnych przypadkach to może być jakaś rzecz, która konkretnie daje ci emocje i przypomina ci o tym. Może to być powiadomienie w telefonie, może to być jakaś aplikacja, z której często korzystasz i masz tam to zapisane. Zastanów się, co będzie ci przypominało i aktywizować ten nawyk, że będziesz w stanie go realizować codziennie, bądź właśnie w tej formie tygodniowej, ale ja uważam, że właśnie na przykład jakaś aplikacja jest zazwyczaj najlepszą formą, ale tutaj się zastanów. O nawyku już mówiliśmy troszeczkę, więc sama czynność po prostu. I tak jak powiedziałem, najlepiej, żeby to była czynność, z której jesteśmy w stanie czerpać jakąś przyjemność. I na sam koniec, żeby była jakaś nagroda. Może to być coś małego, nawet często jest to taka rzecz w stylu kliknięcie w aplikacji, że wykonałeś daną czynność, śledzisz, widzisz, że jest satysfakcja z tego, że po prostu realizujesz to, ale czasami jest to niewystarczające. Dlatego po prostu zrób tak, żebyś zastanowił się, co da ci przyjemność. Może być to, że na przykład po zrobieniu tego zrobisz sobie coś przyjemnego, ale to nie chcę tutaj mówić o jakichś konkretnych rzeczach, bo sam znasz siebie najlepiej.
Dobrze, tutaj przechodzimy do najważniejszego punktu z tych wszystkich, którym jest egzekucja. Uważam, że jest to najważniejszy punkt, dlatego, bo jest najtrudniejszy. Większość z osób upada właśnie na tym punkcie, dlatego musisz się skupić i poświęcić bardzo dużo uwagi na to, żeby nie upaść tutaj. Twoja głowa bardzo często może wymyślać ci jakieś rzeczy, które będą sprawiały, że odechce ci się jakiejś czynności. Nie możesz dać się swoim głosom w głowie, ponieważ bardzo często będzie tak, że twoje głosy w głowie będą mówiły ci, że wykonywanie jakiejś czynności jest bez sensu. Musisz, mimo tego, że właśnie twoja głowa mówi ci, że a, że dzisiaj na przykład jest zimno i się możesz przeziębić, jeżeli pójdziesz na aktywność sportową, to właśnie musisz zacząć coś robić. Ja uważam, że tutaj bardzo dobrą jest zasada pięciu minut. Zasada pięciu minut polega na tym, że rozpoczynasz robić jakąś czynność, mimo że nie masz motywacji, nie chce ci się, twoja głowa mówi ci, że nie możesz tego robić, bo jeszcze coś ci się stanie, to właśnie musisz zacząć robić te pięć minut, to bardzo często właśnie te głosy w głowie wtedy ustępują i właśnie czujesz już ten zapał, że faktycznie, kurczę, rozpocząłem tą czynność i lecimy dalej. Dlatego jest to bardzo dobry sposób na takie rzeczy. Częstym problemem jest to, że wiele osób uważa, że motywacja przychodzi przed działaniem i czekają na moment inspiracji. Jednak to działa wręcz przeciwnie, bo inspiracja i motywacja przychodzi dopiero wtedy, kiedy rozpoczniesz albo już zakończysz działanie. Właśnie po tym, jak skończysz coś robić, to wtedy dopiero zaczynasz się nakręcać. Więc musisz po prostu zacząć coś robić. Nie zawsze będzie ci się chciało, no to jest oczywiste, ale musisz po prostu skupić się na tym, żeby zacząć robić te rzeczy. O to chodzi też w dyscyplinie. Po prostu robisz coś, mimo że ci się czegoś nie chce po prostu. Kolejnym punktem jest skorygowanie kursu. Tutaj ważne jest to, żeby umieć analizować rzeczywistość, która cię otacza i żeby być bardzo samoświadomym. Bez tego może być tak, że naprawdę będziesz szedł w złym kierunku dla ciebie, będziesz się wypalał i warto po prostu jakby kontaktować się troszeczkę ze sobą i czuć, czy właśnie te zmiany, które wprowadzasz, faktycznie są dla ciebie dobre. Nie chodzi też tutaj o to, żeby porównywać się z innymi i obserwować, o kurczę, tej osobie idzie lepiej. Tak naprawdę ty ścigasz się z samym sobą i nie patrz na innych, bo to może cię naprawdę zgubić w tym punkcie. Też pamiętaj, że w tym punkcie nie do końca chodzi o to, żeby kontrolować efekty. Musisz po prostu kontrolować swoje działania i zastanawiać się, czy prowadzą cię w dobrym kierunku. Przykładowo, tak jak na siłowni, nie zawsze masz wpływ na efekty, bo jednak tutaj też wpływ ma genetyka. Ale musisz działać w taki sposób, żeby mieć jak najlepsze efekty, które ty możesz mieć. Nie chodzi tutaj o to, żeby porównywać się z innymi. Więc pamiętaj, że chodzi o kontrolę działań, a nie efektów. Dobrze, przechodzimy do ostatniego punktu, który tak naprawdę jest najbardziej kluczowy w tym wszystkim i on sprawia, że jesteś w stanie realnie zmienić swoje życie. Chodzi tutaj o rozwój nawyków. Chodzi o to, że jak już wprowadzisz jakiś nawyk i poczujesz, że on jest dla ciebie normalny, dodać kolejny. I tak nabudowujesz kolejne działania, które są w stanie zmienić twoje życie. To jest tak proste i tak trudne.
Bo jeżeli patrzy się na to z tej perspektywy, tak naprawdę wydaje się to banalnie proste, ale tutaj najtrudniejsze jest wykonanie. Dlatego musisz uważać na to, żeby nie za bardzo przyspieszyć i żeby nie robić tak, że co tydzień dodajesz nowy nawyk, tylko faktycznie w momencie, kiedy czujesz, że nawyk jest już wprowadzony, dopiero wtedy zabierać się za kolejne działania. Może to być tak, że miesiąc jest wystarczający, ale nie dla każdego tak będzie, dlatego musisz być właśnie tutaj samoświadomy i uważać na to, żeby nie za szybko dodawać nowe działania. W przyszłości już będziesz czuł, kiedy mniej więcej te nawyki są dla ciebie normalne, dlatego uważaj, żeby nie przyspieszyć za bardzo, bo może być tak, że przez to się wszystko posypie. Jeśli film ci się spodobał, upewnij się, że dałeś lajka, bo to sprawi, że więcej osób zobaczy to wideo. A jeśli jesteś tutaj nowy, zastanów się, czy chcesz dać subskrypcję. Polecam ci również obejrzeć film, który pomoże ci wprowadzić nowe nawyki w życie. Dzięki, cześć.